Dzień dobry Państwu. W tym filmie zaczniemy cykl szkoleń na temat importu transakcji do PriceBooka. Import to stosunkowo nowe narzędzie, które dodaliśmy w ostatnim czasie i bardzo mocno rozwija tutaj funkcjonalność oprogramowania ze względu na dostęp do danych. Żeby dostać się do okna importu po uruchomieniu programu, należy włączyć zakładkę transakcji lub upewnić się, że w niej jesteśmy. Jak mówiliśmy wcześniej, menu dostosuje się do wymaganych opcji. I tutaj na samym końcu, zaraz przed opcją eksportuj, mamy opcję importu. Klikamy opcję importu, wyświetla nam się nowe okno, które praktycznie samo w sobie już stanowi odrębny program. Możemy je sobie zmaksymalizować. I teraz widzimy tutaj menu z opcjami. Widzimy takie cztery segmenty tego menu, cztery zakładki. Tak naprawdę import, jeżeli chcemy go wykonać, musimy przejść każdą z tych zakładek co do opcji i to są takie cztery etapy działania z transakcjami zapisanymi na przykład w formie pliku X L S, czyli plików Excela, czy X L S X. Więcej informacji podstawowych na temat importu możecie dowiedzieć się Państwo, klikając w znak zapytania na środku okienka. Będziecie Państwo tutaj mieli wyjaśnione, na czym polega import w bardzo taki lakoniczny, skrócony sposób. Natomiast ważne jest to, żeby sobie od czasu do czasu to przypomnieć, jeżeli Państwo zapomnieliście. Na tym chciałbym skończyć pierwszy film z tego cyklu. Zapraszam do następnych, gdzie będę wyjaśniał po kolei wszystkie opcje dostępne tutaj w zakładce oraz elementy importu, jak sobie z tym poradzić. Dziękuję serdecznie za uwagę.